Siemano, to jest nowa seria! Nowa seria, która się nazywa Wojny Gildii. Taki tryb Wojny Gildii Minecraft. I to jest pierwszy odcinek. I się przywitamy. No to o, gram tu dwie godziny tylko. I na razie nic nie mam. Dopiero to, co zrobiłem, to tylko to. To już było. I resztę to ja nic nie zrobiłem. To więc w tym odcinku to jest taki... Trochę będę gadać w nim. Więc będziecie się chyba nudzić. I będę też kopał dużo. Będę dużo kopał. To jest w ogóle nowy całkiem tryb, w ogóle nie ogarniam go jeszcze. Dopiero będę go ogarniał. A z tamtą serią to może będzie jakiś inny sezon, ale to kiedyś. Jak będzie now, nowy te, nowa edycja tamtego serwera i będzie więcej ludzi na niej. Bo teraz to jest nowa edycja i na tej jest dwa razy więcej ludzi. I no i co? I o to chodzi. Ogólnie pozdrawiam wszystkich. Wszystkich ludzi z tamtego serwera i z tego, tego nowego tu. To więc już nie będę tak biegał, tylko sobie trochę porąbiemy drewna, bo jest nam potrzebne. Jak na... Jak na początki to są potrzebne drzewo. I to bardzo. To więc kop... O! To więc kopiemy. Trochę będzie, będziemy tutaj kopać drewna i trochę gadania. Zwykle. Pozdrawiam wszystkich, tak jak już mówiłem. Wszystkich, nawet cheaterów. Cheaterów. Aha, nie mogę spinać. Kurde, nie mam tutaj pet, zaraz, zaraz zginę. Muszę sobie V I P-a kupić. Joj. To i może będę z kimś nagrywał, ale na pewno rzadziej niż na survival, niż na survivalu normalnym. Na pewno rzadziej, ale nie będę tak Można, jak to, jak to mam powiedzieć? Będę cały czas coś, coś robił. Nie będę tylko chodził. Będę kopał, rąbał, wszystko. Nigdy nie będę nic ro- nie robił. Nie będę nigdy tylko chodził. Chyba że będziemy szukać czegoś, ale to tam w innej całkiem sytuacji. No, a tak ogólnie to ja nie będę w ogóle nigdzie chodził. Będziemy tylko rąbać drewno i kopać. No i tyle chyba, nie? Muszę, muszę węgla znaleźć, bo nie mam świe... tego, pochodni. Ale tu ciemno. Zaraz się zrobi ciemno i... i będzie masakra. O Boże. Jezu! Jak ja mam tam wejść? Jak ja sam nic nie widzę, a co dopiero wy macie tam widzieć? Tak jest ciemno, że ja nie wiem. Boże, dobra, idź, idę, idę. Dobra, chyba wbiłem na górę. No i mamy... Po co tu przyszło? Drzewka. No to kopiemy. Co oni są? No jak to? Dobra. Ale kiedyś będzie światło. No kurde, ale mi ten środek. Boże, tu jest tak ciemno, że ja nic nie widzę samemu. Boże. A tu jest tak... O Boże, tam nie wejdę teraz. A tam jest węgiel, ej. Nie wiem, czy wy coś widzicie. Ale to szybko zrobię i uciekamy. Bo wy nic tu nie widzicie, a jak nie mam pochodni... Albo nie. Tu. Coś już mamy. Dobra, możemy kopać powoli. Tego węgla tu. Węgla. Bo się nam przyda. No dobra. Tam jest ciemno. Ta, jakoś niżej musimy zejść. Tu. Tu nic nie ma.
Nie, wkopywać się nie chcę. Bo jeszcze na lawę jakąś trafię i będzie po moim dobrym w miarę E Q. O, tu jest jakieś zejście. Węgiel! No i pięknie. Jolo. O Boże, o, trochę węgla będzie, tak? Trochę dużo, dużo jest go. Ile go... Łe, to wystarczy nam na trochę. Na mo-, na, może na te nagrania nam wystarczy. Ej, ciekawe, bo ja jeszcze nie ogarniam tej we-. Aha, no to spoko, dropi. Ej, no to ja lo, jolo, ja się tego. Ja idę na dół. Idę na... O, jest K S? Nie ma mnie w bazie danych, jestem za słaby. Bo mam zero deadnic i zero zabić. O lol, o lol, ale tu jest ciemno. Lol. Spoczko. Idziemy jeszcze niżej. Ja się boję, bo to od dwudziestego chyba jest tak lawa, skąd kojarzę, ogarniam. Ale chyba od dwudziestego. Kurde, boję się. Dobra, starszy, od dwudziestego są też diamenty. Kopaj. O, złoto! Spoko. Fuck! To znaczy, że one są, to jest spoko. No to... Ej, lol, spoko. LOL, ja muszę go kupić szybko. Bo jak będzie super V I P, to będą już słabsze rzeczy dla V I P-a. Ej, ciekawe ile on kosztuje, lol. Żeby on droższy nie był jeszcze. Bo jak będzie droższy, to się wkurzę. A ja mam zero diaksów, ja chcę diaksa. No nie ma diaksów! Zajdę niżej, ale się boję. No nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Lol. A na, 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 na jolo, one są niżej.
Co, co jest w dropie? Nic nie ma w dropie, jak zwykle jest to co wtedy. Myślałem, że będzie dużo dropów. Ach. Jakby było, to by było... Ej, ja w ogóle... Ej, tu łatwo dropi, to ty... O, diament. Ej, to to łatwo dropi, to to jest lekko. Chociaż nie łatwo, ale cały czas mi złoto dropi. Lol, myślałem, że ja jestem dwa siedemset, dwa trzy... Nie, ja jestem dwieście. Mam diaksa. A to powinno iść. No, skoro pamiętam. Pamiętam. Uuu, dziewiąty to jest. To tu będzie le... Ej, pro. Pro znalazł. Ten ty będziemy robić. Hej. O Boże, co tu się dzieje? Dob... Nie, jeszcze nie będę jak. No to jolo, ej, jak se diaksa. Nie ma diaksów. Wybrałem sobie miejsce. W niektórych miejscach piętnaście... O, piętnaście diaksów, a tutaj dwa. Lol. Lol. Nie no, nie, co ty robisz? Nie dziwne. Ale wyjdę sobie na ósmy poziom. Tu może będą jakieś diakso, diaksorie lepsze. A szmaragda tak ciężko znaleźć, bo... Że... No to jolo. I tak nie mam, nie ma nic w tym odcinku, tylko kopanie. Bo to jest pierwszy odcinek. Gildii nie mamy, to co my mamy robić? Na razie to nic nie będziemy robić. Więc co? No, no nic, no to jolo będzie. Hmm. Ciekawe, czy moja zbroja... LOL, szkoda, że tego się nie da przenieść na ten serwer. Ja to miałem pro wszystko, nie? No to fuck. Ach, a... Lo, aha, no dobra, to. No i czemu ja mam diaksów?
Nie mam diaksów, what the fuck. O co tu chodzi? No piętnaście diaksów powinno mieć. Ale jaki żol. sto dwadzieścia żelaza, sto dwadzieścia złota trzeba mieć. I tam nie wiem ile diaksów, chyba też sto dwadzieścia. To trzeba po prostu kop, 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 kop. Czyli po dwa staki, o, i na jolo, na, na luzie. Ej, tu już tak naprawdę to jest malutko, ej. W następnym odcinku to ja już będę miał gildię, tak zakładając. No na serio. Nie łe, to jest lekko. Może mi ktoś odpisze, ile kosztuje V I P. Jak trzydzieści złotych, to ja stąd idę. No V I P, ale tu nie ma ile kosztuje. Kolorowy nick! Aha, zielony po prostu. No ale ile on kosztuje? Odpisz mnie, panie! Będę teraz pamił. Tam ja nic nie widzę. Kopaj, kopaj, kopaj. sto dziesięć złotych. Spoko, już kupuję. Mando. Stołeczna. Jaka mam wolna. Pan chomik. Ty mandarino, ty jedna. LOL! Ej, to tu chyba lawa nie istnieje. Albo po prostu tutaj jej nie ma. Tutaj jej po prostu nie ma, no Edek, no ej. Ja będę już miał. No żelazo to już mam trochę. O Boże, to ja muszę kop, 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 kop. No nie no, w trzecim, w czwartym odcinku już będziemy mieli gildię na luzie. Jak tu tak wszystko dropi szybciutko, to... Pro, żelazo, diament, żelazo, żelazo.
Na razie nic nie dropi. Żelazo! Jolo. Ale jeszcze przepalić piętnaście godzin, żeby nikt nie ukradł złoto. No kurde, nie mam dostępu. Zawsze zapominam. V I P-om się było, a teraz co? Nie lubię być nie V I P-em. Yy, dobra. Dobra. No to staka, nakopiemy staka żelaza. Musimy. Musimy to zrobić. Musimy, bo inaczej, nie wiem. Bo inaczej będzie źle. Jola. No to mamy to skopać. Kurde, bierz to. Zaraz zobaczę, ile V I P kosztuje, a nie tu będą mieli. Serio. A nie, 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 nie. No, już chciałem craft pisać. Boże, uzależnienie od V I P-a. Nie, nie, nie. Nie będę tutaj robił żadnego diaksowego kielofa. <laughs> Diaksowego. No wszyscy dołączają, a ja tu stoję i, i buduję i, i, kop, i kopię. No. No, no, no czemu to tak jest, no, no. Tak nie wolno. Nie wolno tak. Tak jak mówił Adar. Tak nie wolno. No, no kurde. Dzieci go ciskają. Dobra. Kop, kop, kobla. Kop, kobla. No lol! LOL! Lawa istnieje, jak się przestraszyłem, jakbym to... Dobra, dobra, to spoko, da mi światła. Bo ja się boję tam kopać. Blisko lawy są diamenty, ale tylko w kwadracikach. Boże. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ty. What the fuck? What the fuck? Nikt cię lubi. Nikt cię nie lubi.
Po czym na łeb mi spada lawa, to ja myślę, what the fuck? Ja się boję. O, diaks. Zaraz będzie po diaksie. Diament, diament, lol. Ciekawe, ile diamentów trzeba. Zaraz będę sprawdzał. Bo zaraz będzie koniec odcinka chyba. Chyba. A, Boże, jak się przestraszyłem. O! Dobra. Zaraz koniec odcinka. Jak oni się tu cisną, Boże, panie. O, sześćdziesiąt cztery stona, żeby zrobić... O, what? To to nie jest! What the fuck, Cobble X. Spoko. Dobra, patrzymy. sto dwadzieścia, sto dwadzieścia. What the fuck? No to ich chyba walnęło w głowę. Mm. Mm. Spoko. No dobra, no to nara, to, to był pierwszy odcinek. Pierwszy odcinek nowej serii. Wojny Gildii. Easy Wojny Gildii, pełna nazwa. Easy, znaczy Easy Wojny Gildii, ale jak ja mówię S. Easy Wojny Gildii. No i nara, siemano ziomy. Zapraszam was do kolejnego odcinka, jak on będzie w ogóle jeszcze, a raczej powinno być. Jeśli film wam się spodobał, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i ocenaj ocen. Dobra, nara, siema. Elo.